Nie masz prawa mnie atakować.
Prawa to mnie ręka swędzi. Co to ma niby być? Czy ja to trzymam w dobrą stronę? A pierdolę tą grę. Ruszamy na nich.
Poczekaj, ty tak na serio, nic mi o nich nie powiesz.
No nie. O kurwa, już wiem.
Co wiesz?
Wiem, ile jest kontynentów. Czekaj, zaciągnąłeś mnie tu, szliśmy tu przez jakieś pół godziny, wlazłem w pokrzywy i chyba dostałem udaru słonecznego, a ty mnie tu zaciągnąłeś, żebym zobaczył jakiś kurwa bunkier.
Jest w tej skrzyni. Gdy to zobaczyłem, to tak się zestrałem, że musiałem ci to pokazać.
Nie mogłeś mi tego po prostu przynieść. Coś mi nagle na mordę wyskoczyło, wyglądało to jak czerwonooki demon pokryty lekko strawioną supą pomidorową i dymem z chińskiego komina. Mikstura nam tu teraz nie pomoże.
Dlaczego? Przecież użycie mikstury to teraz najlepsza opcja.
Nie pamiętam, gdzie ją zostawiłem. Haha, i po nim.
Ja tu jeszcze jestem.
Aha.
Nieważne, co zrobisz, i tak będziesz zły.
Zamknij mordę, bo marnujesz powietrze. Przesadziłaś, szykuj się, bo zaraz ci tak przepierdolę, że zęby ci dupą wyjdą. Nawet fejkowe plany muszą być dopracowane, może jakbyś nam trochę bardziej pomógł zamiast wpierdalać te swoje burgery z maka, to ten plan byłby lepiej dopracowany.